To jest kurwa dziwne. A ty masz ogólnie takie akcje, że kiedy...
No.
No wiadomo, miałeś też w przeszłości swoje, nie?
Wiesz co, mam często jak jadę samochodem, nie? Bo ja, słuchaj, jak ja ogólnie jechałem z kamerką w samochodzie na żywo czy coś, tak jak ty na Kika, czy na tym czymś innym, Twitchu, czy jak Twitter, kurwa, chuj wie jak to się nazywa, to by było grubo, nie? Ja to chwila tak jestem nerwowy, co światło, kurwy nie potrafią jeździć, albo trąbią, wymuszają, wiesz o co chodzi, i się prują, kurwa, wiesz.
Tak.
No.
A miałeś taką sytuację, że wychodziłeś na przykład z samochodu, bo ktoś, nie wiem, zajechał ci drogę czy coś?
Jakiś czas temu miałem taką sytuację, słuchaj, no bo chłop mi, jak czekaj, ja jechałem i mi tak jakby wyjechał, nie? No to wiesz, ja przed niego, wiesz, jeśli się spruł, to wyhamowałem go do zera, nie? I prawie mi w dupę wjechał, nie?
Okej.
W samochód, w tym samochodzie, jak ktoś nie wie, nie? <laughs> W tym mi w dupę wjechał, nie?
No, no.
Widać czy nie? A, bo tam się wyłączyło.
Widać, widać, widać.
No jadę dalej, kurwa, ty widzę, że on kurwa biegnie do mnie, ty na światłach, nie? Ty biegnie do mnie, ja mówię, kurwa, ziomek, ty weź do mnie, nawet nie biegnij, sobie myślę, nie? To ja chuj sobie pozwolę, otwieram drzwi, on biegnie, nie? I już wiesz, i ja nie chciałem mu zrobić, zajebałem mu tylko low kicka, kurwa, wiesz, takiego, no po prostu nie chciałem gościowi krzywdy zrobić. A też był taki większy, z 90-100 kilo około ważył, taki troszkę mniejszy ode mnie, ale postawny chłop, wyjebałem low kicka, no i wiesz, zapierdolił, kurwa, głową o krawężnik, tak jakby stał tak, to ja dostał low kicka tak w podcinkę, to tak, zapierdolił, nie w krawężnik, tylko kurwa w tą otulicę, nie?
Okej.
W tą ziemię, nie?
No, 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 no.
Zapierdolił, tu mu ta krew zaczęła ten, no i już go nie dokończyłem, wiesz, i wiesz, zaraz poszedł do samochodu i poszedł w pizdu, nie?
<laughs> Okej.
No ziomek, tak mógłbym go kurwa rozpierdolić i co to by było, kurwa?
Ale szedł do ciebie bojowo, tak?
No ziomek, on biegł, żeby mi wykurwić.
A, okej.
To po prostu, wiesz, dostał w obronie własnej to było, wiesz.
Czyli w obronie własnej po prostu. Okej, no to git.
Ale już widziałem jego moment zawahania, jak mnie zobaczy, bo nie widział tego samochodem. Nie jechałem swoim mesą, tylko tam jechałem jakimś innym samochodem, gdzie by ktoś się nie mógł spodziewać, wiesz, że to ja, nie?
Okej. Okej. No to jeżeli biegł w ciebie i zrobiłeś to w obronie własnej, to nie ma o czym mówić, nie?
A wiesz, miałem, wiesz, no ale już widziałem, że jakoś się zatrzymuje, jakoś mnie zobaczył, nie, wiesz, jestem postawny w miarę, wiesz, już mu się odechciało, no ale po prostu miał pecha, że ja nogi już nie zatrzymałem, nie?
Ciężko zatrzymać nogę Denisa.
Tak. Ale czasem mam tak odklejkę, że kurwa, wiesz, że wysiadam, wiesz, otwieram samochód, mówię, ty kurwo na przykład i już widzę, mówię, ty kurwo masz szczęście, kurwa, wypierdalaj, opluję i wypierdalaj, wiesz, na przykład. Ale potrafię się, wiesz, gdyby nie miał córki, kobiety i nie miałbym dla kogo żyć, to by to się kończyło tak, jak kiedyś to się kończyło, ale że mam teraz ten, to hamuję się i potrafię już panować nad swoimi emocjami, już potrafię, nie?
No też wydaje mi się, że nie możesz sobie pozwolić ze względów różnych, nie?
No nie mogę sobie pozwolić, no nie mogę już, nie?
Na takie akcje, tak więc...
Za dużo nabroiłem, ale wiesz.
Chyba że robisz to w obronie własnej.
To wiadomo, to co innego, nie? Ale już nawet w obronie własnej można iść na wyścig.